Słuchajcie, to co zaraz zobaczycie w tle jest autorstwa Exenona, jest to mój znajomy ze szkoły, on zajebiście gra Lee Sinem i jeśli jesteście zainteresowani, jak grać tak samo dobrze jak on, to zapraszam na jego kanał, link macie w opisie, a tymczasem zapraszam już na sam film.
It's a revolution.
Cześć, witajcie, z tej strony mówi InfoMode i dzisiejszym tematem będzie pomysł od widza. Ten pomysł nie jest autorski, ja już się już wcześniej z nim spotkałem chociażby na Reddicie, na kilku naszych polskich stronach poświęconych właśnie LoLowi, e-sportowi i tak dalej, ale na samym początku chciałem was bardzo przeprosić, że nie będzie żadnych screenów z tej rozmowy, ponieważ no gdzieś zgubiłem w trakcie segregacji moich wiadomości, zgubiłem tą moją rozmowę z widzem, który właśnie przypomniał mi, że jest taki temat i fajnie o tym można nagrać odcinek. No i w tym wypadku no tak naprawdę mogę być gołosłowny, możecie mi nie wierzyć, ale mam nadzieję, że tutaj mój widz, jeśli to oglądasz, a myślę, że na pewno oglądasz, ponieważ tytuł już się do tego skłonił, że się do mnie nie zraziłeś, że nawet nie mogę cię jakoś w fajny sposób pozdrowić, ponieważ podsunąłeś mi fajny pomysł, nie ma co ukrywać, fajny pomysł. I, i to jest super. W ogóle na początku tak jeszcze kilka słów wstępu. Bardzo się cieszę, że ten kontakt między widzami a twórcą, jakim jest InfoMode, czyli ja, fajnie się tak mówi w trzeciej osobie. W każdym razie naprawdę ten kontakt między nami się stał lepszy. Kiedyś był z tym problem, dodawałem te filmy rzadko, aczkolwiek teraz, kiedy zauważyłem, że jest jakaś regularność, to naprawdę ten kontakt między nami jest fajny i odpowiadam fajnie na grupie, i na prywatnych wiadomościach na mój osobisty profil, i na fanpage'u, i na mailu, i w komentarzach staram się być jakoś bardziej aktywny i jak najbardziej widać tego efekty, ponieważ yy, widać chociażby to po lajkach, po, po subskrypcjach, jakie rosną, po komentarzach, więc w tej sytuacji każdy ma chyba sytuację win-win. Ale dobra, przejdźmy już może do meritum odcinka. Słuchajcie, prawdą jest to, że przez siedem lat tak naprawdę LoL jakoś szczególnie się nie zmienił, jeśli chodzi o urozmaicenie, tak? Wchodzimy do gry, gramy mecz, dostajemy I P, za I P kupujemy bohaterów, ewentualnie możemy kupić skiny, no i tak naprawdę nic więcej. No ostatnim takim urozmaiceniem e, właśnie było dodanie tych skrzyni Hextech, klucz, kluczy i tak dalej. To było spoko, mam nadzieję, że Riot Games nawet nie myśli o tym, żeby to usunąć, ponieważ no to jest fajne, jest jakiś kolejny cel grania. Ale co powiecie na to, żeby wprowadzić misję do LoLa? Hm? Brzmi dobrze? Nie wiadomo jak dla kogo, w każdym razie ten temat mi się bardzo podoba i przykładowo, słuchajcie. Chodzi o to, jeśli gracie w jakiekolwiek inne gry, to na pewno się z tym spotykacie, gry przez internet oczywiście, gdzie na początku są takie daily questy. To mniej więcej działa na takiej zasadzie, że codziennie są nowe misje, za wykonanie ich dostajesz poszczególne nagrody i w tym wypadku myślę, że to się może nawet fajnie sprawdzić w LoLu, ponieważ no, nie ma argumentu, dlaczego by tego nie zrobić. Potem jeszcze będzie taki w sumie jeden kontrargument z mojej strony, ale szybko go obalę, by wam pokazać, że tak naprawdę to jest super pomysł. Wyobraźcie sobie taką sytuację, logujemy się i na samym początku dostajemy na przykład trzy misje. Na przykład w ciągu jednej gry zabij dwieście minionów, zagraj trzy gry supportem i w ciągu jednej gry zniszcz przynajmniej dwie wieże, albo zabierz, znaczy zabierz, albo zabij dwa smoki. To naprawdę może być bardzo fajne. Nagrody mogą być naprawdę przeróżne. Myślę, że w tym wypadku najlepsze byłyby na przykład I P Nie I P boosty, a samo I P, gdzie na przykład dodatkowo za wykonanie misji dostaniesz plus pięćdziesiąt I P, no i dzięki temu faktycznie taka będzie satysfakcja. Tylko teraz właśnie ten kontrargument może doprowadzić to do takich sytuacji, gdzie właśnie ludzie na rankedach, e, będą za wszelką siłę chcieli zrobić tą misję, no i wtedy będzie po prostu dupa, ponieważ zamiast się skupić na wygraniu rankeda, zamiast się skupić na dobrej grze, no to będzie się skupiał na wykonaniu misji i będzie nieobecny po prostu w trakcie gry rankingowej i to może być złe. Dlatego tutaj z pomocą przychodzą normale. Dlaczego by tych misji, dlaczego by nie można było robić misji tylko na normalach? Normale, no nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest taka odskocznia, gdzie można się naprawdę fajnie pobawić. Tam za bardzo to M M R tak różnie działa, bo naprawdę ja gram rzadko normale, no ale jak już zagram, to na przykład mam jakiegoś silvera czy, czy, czy golda, tak z całym szacunkiem dla osób, które siedzą w silverze czy goldzie. Ale to nie jest zbyt zbalansowane, mi się wydaje, no rzadko gram normale, to może nawet nie wiem co mówię, w każdym razie no to mówię to co widzę, tak? I w tym wypadku to mogłoby naprawdę bardzo fajnie działać. Jeśli byłyby takie misje właśnie na normalach, człowiek mógłby jakoś zająć swój dzień, miałby kolejny cel grania. Bo wiecie, takie granie monotonne jest nudne troszeczkę. Nie każdy też lubi grać rankedy. Znam wiele osób, którzy po prostu grają sobie tylko normale, ponieważ nie lubią rankedów, nie, nie lubią tej presji, albo czują się po prostu za słabi na rankedów, na rankedy, nie chcą psuć innym grę. I wtedy grają sobie po prostu normale czy aramy i to też byłoby bardzo w porządku, gdyby właśnie te misje tylko obowiązywały na, na zwykłych grach, na zwykłych grach. I tak naprawdę z tą myślą chciałbym was zostawić. Napiszcie proszę w komentarzu, co o tym sądzicie, czy wam się podoba taki pomysł. E, możecie napisać jakieś wady tego pomysłu, zalety tego pomysłu. Jestem naprawdę ciekaw, co macie do powiedzenia. Przy okazji możliwe, że właśnie słyszeliście, jak mój pies chrapie. Jest, dochodzi północ i on już śpi grzecznie, więc też zaraz będę szedł spać. W każdym razie jeszcze na mojej grupie Chleby Infomoda, w sumie na naszej grupie, bo to jest nasza grupa, powstanie osobny temat, który przypnę i tam będziemy mogli pisać właśnie kolejne pomysły lub ewentualnie wady i zalety, plusy i minusy tego pomysłu, który dzisiaj wam przedstawiłem. Dlatego zapraszam każdego na naszą grupę i mam nadzieję, że w komentarzu wywiąże się naprawdę ciekawa rozmowa między mną a widzami i między widzami i widzami. To może być naprawdę bardzo ciekawe. O, i na koniec odradzam wam, byście wysyłali liczne wiadomości do Riotu w tej sprawie, ponieważ e, po ostatniej naszej akcji z pomysłem Filipa, no Filip dostał ostrzeżenie od Riot Games, żeby po prostu no nie nakłaniał ludzi, żeby wysłali te maile, więc w tym wypadku zwolnijcie, tak, nie wysyłamy żadnych maili, zróbmy stop, na razie że chcę, żeby ten temat pozostał między nami, byśmy mogli sobie wspólnie na ten temat porozmawiać, bo w końcu tworzymy razem społeczność. I tyle, mówię dla was InfoMode. Narka.